Cześć! Z tego filmu dowiesz się, czym jest neuroplastyczność mózgu. Ja nazywam się Krzysztof Konik, jestem magistrem fizjoterapii, mistrzem w zawodzie naturopata i prowadzę Centrum Rozwoju Osobistego PelniaHarmonii. Neuroplastyczność to taka supermoc naszego mózgu. Neuroplastyczność polega na tym, że na przykład kiedy jesteśmy mali, to uczymy się rzeczy, bardzo różnych rzeczy i tworzą się ścieżki nerwowe, które zapamiętują te mechanizmy, których się uczymy. No ma to swoje dobre strony, ponieważ dzięki temu możemy się uczyć, możemy się rozwijać, możemy się zmieniać, możemy ewoluować i możemy jakby zdobywać zawód. Ale ma też swoje złe strony. Jakie? Negatywne wzorce również się tam zapisują, na przykład wzorce emocjonalne, na przykład patologiczne wzorce reagowania. I wtedy, jeżeli taka ścieżka się nam zapisze, no to możemy reagować nieadekwatnie do sytuacji. Przykładowo, jeżeli ktoś krzyknie, to mogą nam się aktywować mechanizmy ochrony życia w postaci mechanizmu walki i ucieczki, co jest bardzo złe, bo później w dorosłym życiu, jeżeli ktoś podniesie na ciebie głos, to zaczynasz się trząść albo cię zamraża i nie możesz nic powiedzieć. Przez co tracisz swoją asertywność i tracisz możliwość obrony przed takim zachowaniem. Neuroplastyczność mózgu pozwala nam też na to, że dzięki odpowiednim technikom wizualizacji i pracy ze sobą możemy te wzorce w mózgu przekodować. Możemy stworzyć nowe ścieżki neuronalne, aby te stare wzorce zastąpić zupełnie nowym, zdrowym wzorcem. I na podstawie tej teorii zostało stworzonych bardzo wiele metod pracy właśnie ze sobą, takich jak wizualizacje, takich jak na przykład hipnoza, takich jak wiele nurtów psychoterapii. W PelniHarmonii pracujemy na właśnie tej neuroplastyczności, wykorzystując do tego również Twoje ciało. Jak to robimy? Każda emocja wystarczająco silna, aby tworzyć patologiczne wzorce, jest zapisana w Twoim ciele. Jeżeli sobie przypomnisz zdarzenie, które tę emocję wywołało, to poczujesz ją w jakiś sposób w ciele. I dzięki wizualizacji i pracy również na tych właśnie odczuciach z ciała możemy szybciej i efektywniej budować nowe ścieżki neuronalne. Przygotowałem dla Ciebie warsztaty Twoja wewnętrzna siła, gdzie właśnie między innymi będziemy docierać do tych patologicznie zakodowanych wzorców i będziemy starać się je przekodować na coś pozytywnego. Link do warsztatów znajdziesz w opisie tego profilu. Do zobaczenia!